Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Krishna, Jai Śrila Prabhupada. Wszelka chwała wszystkim wielbicielom Pana Kryszny. Wszelka chwała naukom Sadhu Guru Shastra. Studiujemy dalej listy Śrila Prabhupada z zakresu etykiety waisznawa. Dzisiaj list z roku 67, 1967 dla ścisłości, 13 październik, list do Damodara. Ciekawy list. To jest oczywiście z Siksamrita, z kompilacji, także to niekoniecznie jest całość listu, ale istotny jego fragment poruszający temat etykiety waisznawa. Tłumaczymy. Odebrałem twój list z 9 października. Jestem wielce zasmucony, słysząc, że Kirtanananda doradził ci, aby porzucić nasze szaty i sikhę na głowie. Proszę, zatrzymaj tę niewiedzę, ciemność, jako że ja nigdy nie poinstruowałem Kirtananandy, aby w ten sposób działał. Jestem zupełnie nieusatysfakcjonowany tym działaniem Kirtananandy. Kirtanananda nie ma prawa instruować ciebie w ten sposób bez konsultacji ze mną. Ludzie są przyciągani do intonowania Hare Krishna, a nie do jakichś takich metod Kirtananandy. Kirtanananda zasugerował mi, kiedy tutaj był, że Amerykanie nie lubią szat i nie lubią sikhy. Osobiście powiedziałem mu, że jeśli myśli, że Amerykanie będą masowo podążać za nim tylko dlatego, że nie będzie miał szat i tej sikhy, to dlatego doradziłem mu, aby na parę dni wpadł tutaj do Londynu i wypróbował swoją teorię, przetestował swoją teorię. Ale on natychmiast udał się do, czy bezpośrednio udał się do Nowego Jorku i teraz powoduje całe to zamieszanie bez konsultacji ze mną. Ja nie usankcjonowałem żadnych z tych metod. Moim zdaniem tak czysto ogoleni, czy gładko ogoleni brahmacharini i grihastowie w ubraniach, w tych szatach szafranowych wyglądają jak anioły z Wajkunty.
Tłumaczenie modlitw na język angielski jest dobre, a jeśli ktoś jest w stanie ubrać się jak przyzwoity amerykański dżentelmen, nie nosząc szat, nie mam przeciwwskazań. Ale każdy z moich uczniów musi mieć sikhę oraz znak tilaka na swoim czole. To jest zasadnicze, czy to jest takie konieczne. Poza tym nikt nie powinien robić niczego bez mojej sankcji. Bardzo smutno mi słyszeć, że Kirtanananda, nie robiąc niczego praktycznego, wciąż zmienia swoje pomysły. On był pierwszym człowiekiem w naszym społeczeństwie, który przyjął szaty, ogolił się i miał sikhę, a teraz zmienia swoją taką pozycję wobec tego tematu. Zapytałeś mnie, czy poprosiłeś mnie, abym ci powiedział, czy to jest właściwe, aby kontynuować podążanie tej głupiej rady Kirtananandy. Ja mówię wprost, że Kirtanananda jest w błędzie, a ty masz rację, kiedy mówisz, że ten ruch dojdzie do niczego, jeśli ja nie będę zadowolony z waszych działań. Napisałeś, aby powiedzieć, że wielbiciel może zrobić cokolwiek dla Pana Kryszny. To jest właściwe, czy to jest prawda, jeśli taka akcja jest usankcjonowana bezpośrednio przez Krysznę albo jego autentycznego reprezentanta. To jest koniec tego listu lub tego fragmentu listu. Mamy tutaj bardzo ciekawych kilka takich punktów, które możemy poruszyć. Pierwsza rzecz to jest to, że Śrila Prabhupada mówi, że zasmucony jest tym, że Kirtanananda doradzał, aby porzucić szaty i sikhy na głowie. I mówi, proszę zatrzymaj tą ignorancję, tą ciemność, tą niewiedzę, dlatego że nigdy nie poinstruowałem Kirtananandy w ten sposób. I jestem nieusatysfakcjonowany takim działaniem Kirtananandy. Kirtananda nie ma prawa instruować się w ten sposób bez konsultowania tego ze mną. Więc kilka punktów w tym momencie możemy się zatrzymać, aby to omówić. Śrila Prabhupada wyraźnie był zadowolony z tego, że wielbiciele nosili szaty i mieli sikhy.
Zasmucony był tym, że ktoś polecił, aby porzucić, czy ktoś, no Kirtanananda tutaj polecił, aby porzucić właśnie praktykę noszenia szat i sikhy. Śrila Prabhupada bardzo mocno, można powiedzieć, tutaj przemawia przeciwko takiemu działaniu, że to nie jest, to jest coś, co jest nieautoryzowane, odbyło się bez konsultacji z Prabhupadem i mówi, że Kirtanananda nie ma prawa instruować nikogo w ten sposób. Także to wskazuje na to, że jest to w opozycji do nastroju czy instrukcji Śrila Prabhupada. Cała ta sytuacja. Dalej, ludzie są przyciągani do intonowania Hare Krishna, a nie do jakichś takich metod Kirtananandy, czy pomysłów Kirtananandy, czy jakichś takich jego po prostu sposobów. Czyli to jest bardzo istotny punkt. To, co przyciąga ludzi, jest to intonowanie Hare Krishna. My możemy myśleć, że potrzebujemy czegoś szczególnego, co przyciągnie ludzi. Dlatego widzimy dzisiaj w obecnym czasie w Iskonie, że wiele osób właśnie podejmuje się działań, które mają na celu przyciągnąć ludzi do ruchu Hare Krishna, ale niekoniecznie poprzez intonowanie mantry Hare Krishna. Stosujemy różne triki, sztuczki, metody właśnie, jakieś tam yoga, no różne są pomysły, nie będziemy teraz ich wszystkich tutaj wymieniać, ale jednym takim popularnym właśnie jest na przykład właśnie organizowanie zajęć z jogi. Tej takiej fizycznej, cielesnej jogi, nie mówimy tutaj o jodze jako bhakti jodze, tylko o jodze, czyli asany i tak dalej. Natomiast Śrila Prabhupada mówi, że to, co przyciąga ludzi, to jest intonowanie mantry Hare Krishna, a nie jakieś tego typu inne wymyślone metody. I teraz, jeżeli się nad tym zastanowimy, to musimy zrozumieć, że to, co przyciąga ludzi, to jest to, co jest prawdziwe, to, co jest duchowe. I dlaczego ich to przyciąga? Dlaczego w ogóle miałoby coś, co jest prawdziwe i duchowe, czyli mantra Hare Krishna, dlaczego miałoby to ludzi przyciągać? No bo przecież widzimy, że ludzie są przyciągani do tak wielu innych rzeczy. Kino, muzyka, dobre jedzenie, dobra zabawa, narkotyki, alkohol, papierosy, seks, pizza, hamburgery. To jest to, co przyciąga ludzi, tak? Wszyscy za tym, no więc myślimy, okej, weźmiemy sobie, zrobimy tutaj wegańskie hamburgery albo inne rzeczy, czy jogę, czy cokolwiek, będziemy przyciągać ludzi. Ale Prabhupada mówi, że to, co przyciąga ludzi, to jest intonowanie Hare Krishna. Ale my myślimy, że nie, że tak nie jest. Teraz, dlaczego w ogóle Mahamantra Hare Krishna miałaby kogokolwiek przyciągać? Czy dlatego, że jest tak atrakcyjna? Czy dlatego, że to jest, czy to ta melodia, która to sprawia? Czy to są te słowa, które brzmią dziwacznie i dlatego fajnie? Czy co?
Mahamantra Hare Krishna to jest duchowa wibracja. To jest duchowa wibracja, która pochodzi ze świata duchowego, która zstępuje. To jest Kali Kale Namarupe Krishna Avatar. To jest inkarnacja Kryszny, która zstępuje w tym wieku Kali osobiście pod postacią świętego imienia. To jest sam Kryszna. Teraz dla duszy, dla czystej duszy nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż Kryszna. Dla uwarunkowanej duszy też nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż Kryszna, tylko że uwarunkowana dusza o tym nie wie. Dlatego, że uwarunkowana dusza jest w iluzji. Ale mantra Hare Krishna jest potężniejsza niż iluzja. Ona przecina wszystkie okrywy iluzji i dociera do serca żywej istoty. I to niekoniecznie dzieje się na płaszczyźnie świadomego postrzegania tego faktu, że ktoś widzi, jak mu się otwierają po prostu płaszczyzny ignorancji, odchodzą i nagle ktoś widzi Krysznę w tym śpiewie mantry Hare Krishna. Ale w rzeczywistości to właśnie to się dzieje. Żywa istota jest przyciągana do Kryszny, dlatego że ona tęskni za Kryszną. My wszyscy chcemy być szczęśliwi, tylko że nie wiemy, że to szczęście jest z Kryszną, bo zapomnieliśmy o tym, nie wiemy o tym, zapomnieliśmy, nic nie wiemy. Ale żywa istota, ona czuje potrzebę bycia z Kryszną i ta mantra Hare Krishna wzbudza tę potrzebę. Ona budzi serce żywej istoty do tej tęsknoty. Ona wzbudza tęsknotę do Kryszny. I ta mantra Hare Krishna przyciągnie w rzeczywisty duchowy sposób osoby, które już tej mantry potrzebują, czy są gotowe na to. Albo stają się dzięki łasce mantry Hare Krishna gotowe do przyjęcia. Bo to jest też inna rzecz, że my możemy nie być gotowi, ale łaska wielbiciela, łaska Pana Chaitanya Mahaprabhu, który powiedział, że to święte imię będzie intonowane w każdym mieście i wiosce tego globu. Ta łaska sprawia, że my się oczyszczamy. Ja osobiście mam doświadczenie tego, że <clears throat> kiedyś wielbiciele przyjechali do szkoły, w której zacząłem swoją edukację średnią. Przyjechali do szkoły, przed tą szkołą śpiewali mantrę Hare Krishna. Ja wyszedłem przed budynek szkolny i patrzyłem na to i zacząłem sobie z tego żartować. Z intonowaniem mantry Hare Krishna zacząłem sobie żartować, tańcząc w jakiś taki po prostu śmiewczy trochę sposób. Ja do dzisiaj pamiętam uśmiech jednego z wielbicieli. Nie wiem, kto to był, no, ale pamiętam ten taki bardzo przyjemny uśmiech wielbiciela, który patrzył na mnie nie z jakąś złością, że ja się w jakiś sposób nabijam z tego intonowania mantry Hare Krishna. On się patrzył z takim Był w tym wyraz jakiejś takiej radości, współczucia i mogę powiedzieć jakiś taki delikatny powiew wręcz miłości z twarzy tego wielbiciela. Ja pamiętam, że mnie coś wtedy dotknęło też lekko. Jeszcze lekko wtedy mnie coś dotknęło. No tak czy inaczej, ja dzisiaj osobiście jak widzę ludzi, którzy w prześmiewczy sposób zaczynają tańczyć przed Harinamem Kirtanem, to też się uśmiecham, bo wiem, że taki był mój początek, to był mój pierwszy taniec w kirtanie. Także święte imię w taki czy inny sposób przyciąga żywe istoty, dlatego że to jest to, co konstytucjonalnie jest najdroższe żywej istocie. Kryszna jest najdroższy. Każdy jest konstytucjonalnie żywą istotą, która jest sługą Kryszny. Jivera Svarpahaya Krishna Ranityadasa. Wiecznie każdy jest sługą Kryszny. Także żywa istota kocha Krysznę i potrzebuje Kryszny, to Kryszna go może przyciągnąć do siebie. A nie jakieś metody takie, że na przykład nie będziemy nosić tych ubrań, to ludzie będą bardziej przyciągani. To Kryszna przyciąga. Dalej co Śrila Prabhupada mówi? Tak, dalej Prabhupada mówi o tym, że rzucił Kirtananandzie wyzwanie, aby sprawdził swoją metodę, swoją teorię, aby ją przetestował w Londynie, ale zamiast tego on pojechał dalej i wprowadza niepokój w społeczeństwie bhaktów. Śrila Prabhupada mówi, on nie usankcjonował żadnych z tych działań, tych metod. I dalej Prabhupada mówi, to jest ciekawe, że moim zdaniem tak czysto ogoleni brahmacharini, grihastowie w szafranowych szatach, oczywiście tutaj szafranowe szaty odnoszą się raczej tylko do brahmacharinów, ale wyglądają jak anioły z Wajkunty. No to jest bardzo, bardzo niesamowite, co Śrila Prabhupada mówi, że wielbiciele, którzy mają tilaki, są ładnie ogoleni, ja się jestem nieogolony, wyglądają jak anioły z Wajkunty. No dosyć takie, można powiedzieć, szczodre docenienie wielbicieli, którzy w ten sposób się prezentują w tym świecie. Śrila Prabhupada wyraźnie tutaj wyraża swoją opinię bardzo pozytywną na ten temat. Śrila Prabhupadzie się to podobało. Śrila Prabhupada chciał, żeby wielbiciele ubierali się w ten sposób, bo wyglądało to pięknie i duchowo po prostu. No, czym jest anioł z Wajkunty? No anioł z Wajkunty to znaczy, że no, czysty wielbiciel, tak? To jest coś bardzo pięknego. Niektórzy mogą myśleć, że to jest niepraktyczne, że to jest nie takie, że to jest tylko jakiś taki przejaw etniczności, ale Śrila Prabhupada mówi, nie, to są anioły z Wajkunty. Tłumaczenie modlitw na język angielski Prabhupada mówi, jest dobre, jeśli jest dobre. Czyli tłumaczenie modlitw na języki, można przetłumaczyć to dalej, rozwinąć temat na ojczyste nasze języki jest dobre. Także możemy to robić, możemy tłumaczyć modlitwy i modlić się w ten sposób. Ma to sens, dlatego że każdy z nas czuje swój język najlepiej, swój ojczysty język. W nim się wychowywaliśmy, w nim są jakby umieszczone nasze uczucia, uczucia, które wyrażamy. Także dużo łatwiej jest nam wyrazić z uczuciem nasze uczucie w naszym ojczystym języku niż w jakimś innym, szczególnie tak obcym jak na przykład sanskryt, którego w ogóle na przykład nie znamy. Dalej się Prabhupada mówi, jeśli ktoś może się ubrać ładnie jak amerykański dżentelmen, nie nosząc szat, nie mam żadnych przeciwwskazań. Czyli tutaj też ważna informacja, że to nie jest tak, że musisz nosić szaty wajsznawizmu, tak zwane szaty waisznawa. Niektórzy mówią, że nie ma czegoś takiego, ale tak już, no, my mówimy szaty wielbiciela. Także możesz ubrać się normalnie jak dżentelmen amerykański albo pewnie też europejski. Prabhupada nie ma przeciwwskazań, ale, to zawsze to ale to jest też istotne, bo ale to dużo znaczy. To jest małe słowo, ale ma duże znaczenie. Czyli ono coś albo podkreśla, albo coś przekreśla czasami też. Bardzo cię lubię, ale... No i właśnie to ale to jest zapowiedź jakiejś poważniejszej tyrady na temat jakiegoś aspektu, na przykład osobowości, którego niekoniecznie lubię. Także tutaj się Prabhupada mówi, każdy może się ubrać jak amerykański dżentelmen, bez szat, nie mam przeciwwskazań, ale każdy z moich uczniów musi mieć sikhę. Flag to jest taka flaga, tak się mówiło wtedy na sikhę, oraz tilak na swoim czole. To jest zasadnicze. No i tutaj jest poważna sprawa. Znowu, możemy ubrać się jako powiedzmy dżentelmeni, zgodnie z jakąś tam modą obowiązującą dżentelmena w danym miejscu, czasie i okolicznościach, ale tilak jest czymś niezbędnym na czole oraz sikha. To są słowa Śrila Prabhupada. Poza tym nikt nie powinien robić niczego bez mojej sankcji. No i właśnie teraz, co to znaczy? To znaczy, że my musimy mieć sankcję guru do działania, a guru też musi działać zgodnie z tym, co ustanowił Śrila Prabhupada. Dlatego musimy czytać książki Prabhupada, studiować jego instrukcje, jego listy, jego konwersacje, jego książki, wykłady i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby robić te rzeczy, które są w ramach tego, co Śrila Prabhupada ustanowił i usankcjonował. A to, co wykracza poza to, no to trzeba naprawdę być bardzo ostrożnym, żeby no nie zadziałać w sposób, który spowoduje, że Śrila Prabhupada powie, że było mi bardzo smutno widzieć, jak to robisz.
Dalej, I'm very sorry. Bardzo smutno mi właśnie, że Kirtanananda robi rzeczy, nie robi niczego praktycznego, ale ciągle zmienia swoje idee, pomysły. Był pierwszym człowiekiem, który przyjął szaty, ogolił się, miał sikha, teraz zmienia swoje do tego nastawienie. No właśnie, czyli tutaj już nie będziemy powtarzać, bo to już o tym mówiliśmy wcześniej. Dalej Prabhupada bardzo mocno jeszcze się wypowiada na ten temat, że podążanie za głupimi poradami Kirtananandy nie jest wskazane. On jest w błędzie, ty masz rację, mówiąc, że ten ruch skończy na niczym, jeśli ja nie będę zadowolony z twoich akcji, z twoich działań. No to jest też bardzo, bardzo, bardzo istotna kwestia. My możemy mieć różne pomysły, co zrobić dla nauczania, dla szerzenia świadomości Kryszny, ale robimy to w ramach tego, co sami uważamy za najbardziej stosowne, czy dobre, czy fajne, ale nie bierzemy pod uwagę tego, co Śrila Prabhupada na ten temat myśli. Tutaj jest olbrzymie niebezpieczeństwo, że możemy dojść do takiego momentu, w którym po prostu działamy wbrew pragnieniom i ustaleniom Śrila Prabhupada. I dochodzimy do momentu, w którym myślimy, że nauczamy, a tak naprawdę działamy w sposób, który nie zadowala Śrila Prabhupada, a to zakończy się tym, że ten ruch dojdzie do niczego. Tutaj Śrila Prabhupada mówi, że tak, masz rację, mówiąc, że ten ruch dojdzie do niczego. Jeśli ja nie będę zadowolony z waszych działań, jeśli Śrila Prabhupada nie będzie zadowolony z naszych działań, to to wszystko spełznie na niczym. Także powinniśmy bardzo mocno zastanawiać się nad tym, czy to, co ja robię, zadowala Śrila Prabhupada. A zastanawiać się to nie znaczy, że ja się muszę zastanawiać, czy tak, czy nie. My powinniśmy poznać nastrój Śrila Prabhupada, jego misję i jego instrukcje i działać zgodnie z nimi. Pod przewodnictwem naszego mistrza duchowego w sukcesji uczniów, który robi to samo, który też podąża ściśle za naukami Śrila Prabhupada, który ściśle wypełnia nauki Śrila Prabhupada. A żeby wiedzieć, czy on to ściśle robi, my sami musimy je poznać. To jest bardzo ważne. Musimy znać nauki Śrila Prabhupada, żeby rozumieć, czy różne osoby, które jakby działają w roli różnego rodzaju guru dla nas, prezydent świątyni to jest guru też dla lokalnych wielbicieli, czy dla wielbicieli w świątyni. To jest swego rodzaju rola guru, jest reprezentantem guru. Ale musimy wiedzieć, czy prezydent świątyni działa dla czystego zadowolenia Śrila Prabhupada w nastroju Śrila Prabhupada. Jeżeli nie działa, to mamy prawo nie działać zgodnie z jego jakimiś tam wymyślonymi instrukcjami. Śrila Prabhupada nam daje takie prawo.
No ale tutaj właśnie Śrila Prabhupada jeszcze to bardziej klaryfikuje, że napisałeś, mówisz, pisząc, mówisz, że wielbiciel może zrobić cokolwiek dla Pana Kryszny. Czyli to jest właśnie ta kwestia, że my wszystko możemy zrobić dla Kryszny. Jeżeli robimy to dla Kryszny, to samo to, że to jest dla Kryszny, sankcjonuje wszystko. Że ja wszystko mogę zrobić. Jeśli moja motywacja jest, że ja to robię dla Kryszny, to jest to okej, ja mogę to zrobić. Ale Śrila Prabhupada wyjaśnia, że tak, to jest prawda, jeśli takie działanie jest usankcjonowane bezpośrednio przez Krysznę. Bezpośrednio przez Krysznę. Czyli to jest kwestia, czy ty masz bezpośrednią sankcję Kryszny do swojego postępowania. Czy Kryszna przyszedł i ci powiedział tak, zrób to. Albo czy jest to może powiedziane przez Krysznę już w Bhagavad Gicie, zrób to. Na przykład Kryszna mówi, zawsze myśl o mnie. No nie musimy się zastanawiać nad tym, po prostu myślmy zawsze o Krysznie, to jest usankcjonowane przez Krysznę działanie. I dalej przez jego mistrza duchowego, czyli albo przez Krysznę bezpośrednio, albo przez autentycznego Kryszny reprezentanta. Jeśli mamy nasze działanie usankcjonowane przez autentycznego reprezentanta Kryszny, to rzeczywiście możemy zrobić dużo różnych rzeczy, ciekawych rzeczy dla Kryszny, czasami może też nawet niekonwencjonalnych rzeczy dla Kryszny, ale to nie odbywa się na zasadzie jakiegoś takiego kaprysu. Ja coś sobie tam wymyśliłem, fajny pomysł mam, ja to zrobię. Powinniśmy zawsze działać w obrębie sadhu guru siastra. Sadhu guru siastra vakya chittate karya akya. Zawsze należy nieść w swoim sercu, pamiętać, rozpamiętywać, medytować o instrukcjach sadhu guru siastra. No wówczas nasze działanie będzie usankcjonowane, będzie działaniem właściwym, będzie działaniem, które będzie zadowalać całą parampara. Bo jeżeli mistrz duchowy jest zadowolony, to cała parampara jest zadowolona. I ostatecznie Kryszna jest zadowolony. Także bardzo fajne, bardzo ładne, piękne instrukcje Śrila Prabhupada w tym liście. Na dzisiaj zakończę. Jai Shri Krishna, Jai Śrila Prabhupada, Gaura Bhakta Vrinda ki jai.
Hare Krishna,
Hare Krishna.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.